Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym dniu. Mamy, jak widzicie, piętnaście stopni, jest chłodno, yy, pochmurno i cóż, mamy godzinę siódmą, zaczynamy dzień. I czas na śniadanie. Dzisiaj będzie bułka z ziarnami, do tego salami chili i rzodkiewka, czyli śniadanie dzisiejsze będzie na ostro. I jeżeli macie jakieś takie z jednego, z dwóch dni bułki, to my zawsze robimy tak, że wkładamy do mikrofali najpierw na dwadzieścia sekund, a później taka funkcja grillowa. Różnie, czasami dziewięćdziesiąt sekund, czasami dwie minutki. To zależy też, jaką chrupkość pieczywa chcemy uzyskać. Powiem Wam, że te salami, jeżeli chodzi o te salami, jest ono rewelacyjne, pomimo tego, o, muszę trochę, pomimo tego, słuchajcie, że jest bardzo, bardzo pikantne i widzę, że pani dosyć grubo mi tutaj te plasterki pokroiła. Ostatnio było, um, ostatnio było zdecydowanie cieniej i tej ostrości nie dało się aż tak wyczuć, ale tym razem pani nie pożałowała i plasterki są naprawdę mega. Także cóż, yy, przypominam przy okazji, moi drodzy, o piciu wody. U mnie już, jak widzicie, woda rozpoczęta, ale to tylko dlatego, znaczy może nie dlatego, że akurat <laughs> strasznie boli mnie głowa, wczoraj tak samo od pogody, ale z rana woda jak dokończcie sobie sami. I cóż, ja życzę Wam póki co cudownego dnia i z Wami połączę się później. Przypomniała mi się jedna rzecz, którą chciałam, chciałam Wam pokazać. Jest, są to opaski akupresurowe przeciw mdłościom. I powiem Wam, że nawet nie wiedziałam, że coś takiego istnieje. E, tu akurat moja mama nie doczytała, ja też szczerze powiedziawszy, biorąc to nie doczytałam, że jest to dla dzieci. E, jest to para w rozmiarze dziecięcym i jest ona dosyć ciasta już, ciasta. Dla nastolatek już nie bardzo. To musiałaby być naprawdę taka, wiecie, nie wiem, osoba anorektyczna, żeby, jeżeli chodzi o dzieci, żeby to móc założyć. Także to już bardziej takie dla dorosłych dzieci, takie mniejsze to tak, ale już takie, jakie my mamy, to nie bardzo. I zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. I tu mamy dwie takie opaski. One mają taki guziczek. Je nakłada się w ten sposób mniej więcej, e, gdzieś tak Kawałek za opaską, albo mniej więcej tak jak ja mam opaskę, tym guziczkiem właśnie do spodu, czyli taką akupresu-, akupresurę sobie robimy i ten guziczek ma po prostu jak gdyby uciskać. Tak jak mówię, są dwie sztuki w zestawie. Najlepszy efekt podobno daje właśnie używanie dwóch takich opasek na obu tutaj nadgarstkach i są to opaski wielokrotnego użytku. Ja myślałam, że one, wiecie, jakoś się tam rozejdą, rozciągną, ale niestety nie bardzo. Z, z przykrością <laughs> po prostu muszę stwierdzić, że musimy poszukać innych, takich dla dorosłych, a te po prostu komuś gdzieś tam, nie wiem, odsprzedam. Jeżeli by ktoś chciał, to piszcie. Koszt około pięćdziesiąt złotych takich opasek i żałuję, ponieważ w aptece nie mogę ich wymienić, pomimo tego, że no one nie były, wiecie, w żadnej tutaj folii i tak dalej, więc nawet w aptece każdy może sobie to przymierzyć. No ale no, pani się nie zgodziła, więc rozumiem, szanuję. Szkoda tylko, że tyle kasy zostało wydane właściwie na marne. No ale tak jak mówię, nie zauważyłyśmy i wyszło jak wyszło, także fajne, że one są do wielokrotnego stosowania, jest możliwość prania i powiem Wam, że no koszt troszeczkę jest, no bo tak jak mówię, około pięćdziesiąt złotych i to pomaga, faktycznie to pomaga, także jeżeli ktoś ma właśnie objawy choroby lokomocyjnej, jakieś mdłości, cokolwiek, to właśnie na coś takiego są takie opaski. A tak swoją drogą, słuchajcie, mm, sprawdza się zasada, że jeżeli chodzi o pomoc innym osobom, to człowiek wyciąga serce jak na dłoni i stara się pomóc i tak dalej, a jeżeli sam potrzebuje tej pomocy, to jej nie otrzymuje i jest zdany sam na siebie właściwie. I powiem Wam, że dzisiaj właśnie czegoś takiego doświadczyłam po raz kolejny. Mm. Chociaż nie mogę powiedzieć, bo brat akurat mi pomógł. Mm. Partner z, z daleka dobrym słowem też, bo inaczej nie mógł, nie atakuj mnie tutaj. Mm, ale reszta znajomych odzywa się w momencie, kiedy coś potrzebuje, a jeżeli sama ma pomóc, to po prostu nigdy nie ma czasu i w danym momencie nie może. Ech, dziwne to, że nagle ludzie dwadzieścia cztery na dobę pracują, gdzie wiesz o tym, że tego, że nie pracują dwadzieścia cztery na dobę. No ale dobra, ja jestem taka, że nie lubię się prosić o pomoc. Yy, Jak ktoś powie raz nie, to po prostu nie, to nie. Mam nadzieję, że reszta dnia będzie spokojniejsza, chociaż cały czas u nas leje. Pokrzyżowało też to plany. Co tam? Pokrzyżowało plany. Do tego właśnie zepsute auto, pogoda. Tak, ja wiem, że ty skaczesz, tak. No ale samo życie, prawda? To robimy, moi drodzy, test tej zupki chińskiej ze strony Scrummy, którą pokazywałam Wam we wczorajszym haulu. I jest to ostra, ostry kurczak, ramen, carbonara. Opakowanie prezentuje się tak, jest tutaj sto trzydzieści gram. W środeczku mamy, już Wam zaraz pokażę, co my tutaj mamy. O, ale jaka fajna, okrągła. E, tak, coś takiego, czyli tutaj chyba jest to, to coś ostre. Żeby to jeszcze było po, po angielsku, to pół biedy, a to jest w języku mi niezda-, nieznanym. E, tu domyślam się, że jest tak, carbo, czyli pewnie e, jakaś posypka serowa. I jak to robimy? Zalewamy, słuchajcie, gorącą wodą. E, czekamy, czekamy pięć minut, później wodę odlewamy i wsypujemy chyba jedno i drugie z tego, co zdążyłam przeczytać. Także co? Do dzieła. My już zalałyśmy wrzątkiem. Yy, mamy sześćset mililitrów i musimy odczekać pięć minut. Tylko nie wiem, czy to przykryć. Może my przykryjemy jakąś pokrywką. I później jeszcze doczytałyśmy, że trzeba nie całą wodę odlać, tylko osiem łyżek z tego trzeba odlać, czyli nie odlewamy całej wody. No dobra, zobaczymy, co to dalej będzie. Dobrze, moi drodzy, także już minął czas, czyli pięć minut minęło. pięć czy sześć, jeszcze zaraz zerknę i Wam powiem, bo skleroza. Tak, pięć minut. I teraz e, trzeba odlać, ale tak jak powiedziałam, część, część wody. Nie wiem, czy dobrze to sobie przetłumaczyłam, że osiem łyżek trzeba odlać. No cóż, mamy już tutaj miseczkę, do której odlejemy osiem łyżek. Także raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I powiem Wam, że sporo jeszcze tego zostało.
My odlałyśmy, słuchajcie, trochę więcej tej wody, bo no tak troszeczkę, szczerze powiedziawszy, za dużo jej się nam wydawało, ale mamy w miseczce obok i w razie gdyby, to wiecie, damy radę, dolejemy sobie. I teraz tak, trzeba makaron sobie, znaczy trzeba, może i nie trzeba, ale my wymieszamy ten makaron i za chwileczkę wrzucimy pikantną przyprawę. Co prawda my chyba raczej nie będziemy jej całej wlewały, bo może okazać się zabójcza, bo tak jak widzicie tutaj jest hot, więc zobaczymy. Uuu, najpierw sobie powącham. Uuu, o ja! Dobrze, na razie sobie darujemy. Wiecie, zawsze można sobie dorzucić, <clears throat> jeżeli najpierw wrzucić całe, a później nie będziemy mogli oddychać i nie, da, nie damy rady tego zjeść. Ja już tutaj czuję ostrość, także może być, może być, słuchajcie, wesoło. To teraz, moi drodzy, wsypujemy dodatek serowy. Tak nam się wydaje. O, trzeba chyba dalej jeszcze to obciąć. Zobaczę, czy pachnie takimi ziołami tego sera, to wsypujemy całe. Coś mi się wydaje, że chyba troszeczkę jednak za dużo tej wody zostawiłyśmy, pomimo tego, że wylałyśmy.
Dobra.
Stwierdziliśmy, że dorzucimy jeszcze sobie troszeczkę ostrości, no bo przecież <clears throat> za mało jej mamy. Ale chyba wiecie co, zdecydowanie więcej wody trzeba odlać, bo mm, jak wiem, carbonara to chyba nie jest taka płynna. No ale dobra. Teraz słuchajcie, za chwileczkę zrobię test i powiem Wam, czy to jest ostre, czy to nie jest ostre. Także zaczekajcie chwilę. Dobrze, moi drodzy, mamy już tutaj miskę przed sobą. Woda zmieniła kolor na taki pomarańcz. Chyba tak. Ja pałeczkami posługiwać się nie umiem, a nie będę się po prostu błaźniła, więc stwierdziłam, że zjem widelcem. I zobaczymy. Wezmę od spodu, żeby nie było, że oszukuję. Ale zdecydowanie, słuchajcie, chyba mniej trzeba tej wody dać. Nawet nie wlewać chyba pół sześćset mililitrów. Mm.
Powiem Wam, że tak jak powiedziałam, my nie dałyśmy <clears throat> całej saszetki, a to jest tak pioruńsko ostre, żeby nie było, to ja jeszcze sobie popiję troszeczkę tego, tej całej wody, żeby nikt mi nie zarzucił. Coś tutaj mam, nie wiem, czy będzie widać. Woda sama w sobie taka <clears throat> dziwna, ale jeżeli chodzi o ostrość tego makaronu, to jest naprawdę, słuchajcie, hot. Tak jak tutaj. Także to jest dla takich osób, które, które mają, mm, nie mają wrażliwego gardła, na pewno. Także jeżeli macie ochotę, to smakujcie. Ktoś, jeżeli lubi takie właśnie ostre klimaty, to jest to jak najbardziej dla Was. Ja zdecydowanie jestem team nieostry. To ja zmuszona, słuchajcie, pieszo po drugie dziecię, ale dam radę jakieś sześć kilometrów, więc to też nie jest tragedia, a za chwileczkę Wam pokażę coś. Tak, a my mamy tutaj, słuchajcie, boćki. Uda mi się pokazać, jeden jest tam, a drugi kawałeczek dalej. Tam są trzy w gnieździe. Ale pogoda, słuchajcie, nie za fajna, więc pogoda nie za fajna, więc chyba nie będzie ich aż tak widać. Mam nadzieję, że mi nie nasikają, bo dzisiaj jak jechałam autem, to mi narobiły na szybę. Więc mam nadzieję, że dam, słuchajcie, radę. Także tam cały czas bocian, bocian, bocian jest. Ja śmigam, także do później. Tak, już jesteśmy przy takim testowanym dniu, testowym dniu w sumie, o, tak ładnie brzmi, testowym dniu. To słuchajcie, jeszcze burger z łososia, wędzony na gorąco, naturalny, dębukowo-olchowy, super fish i zrobiłam sobie takiego ala burgera, nie mając bułek, chleb graham, do tego taki sos, ketchup, majonez, ogórek, pomidor i jak widzicie jedną tylko połóweczkę, ponieważ one są w takie dwa kawałeczki, w dwóch kawałeczkach sprzedawane, ale ja sobie tylko jedno przyłożę za chwileczkę sobie drugą kanapeczką i taki dzisiaj będę miała obiad. A nawet nie, nie wspomnę, dlaczego taki obiad, zresztą sami wiecie, w międzyczasie były przeboje, więc no tak bywa. Jeżeli chodzi o tego łososia, powiem Wam, że jest świetny, tylko jak dla mnie za mocno czuć czosnek niedźwiedzi. Ja za nim średnio przepadam. Mm, wiem, że chyba się nacięłam, ponieważ były dwa rodzaje tych łososi z burgera i Nie zauważyłam, który jest który, wzięłam pierwszy lepszy, który leżał po prostu. Także, moi drodzy, tym kulinarnym akcentem żegnam się z Wami w dniu dzisiejszym, życząc Wam oczywiście wszystkiego dobrego, zdrówka i przede wszystkim pięknej pogody, ponieważ z nią to różnie bywa. No i oczywiście dobrego humoru, także my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa.